Hej, witam Was na moim kanale, Na Rowerze Zbieram Złom. Kolejny dzień, kolejne zbiórki i nie tylko. Chciałem Was serdecznie pozdrowić. A dzisiaj taki odcineczek szybki, może krótki, nie wiem, jak to pójdzie, z warsztatu piwnicznego, rowerowego. A to będziemy rozbierać to takie zawory gazowe chyba od piecyka gazowego, nie jestem pewny, ale chyba tak na pewno. Od Bronka Recycling z paczuszki. I to trochę będzie aluminium pewnie odlewu, trochę mosiądzu żółtego, zobaczymy. Troszeczkę sobie zacząłem dubać, a mówię, nagram sobie, dogram sobie jakiś filmik taki, żeby coś tam było, sobie coś robię jeszcze dodatkowo. No u mnie dzisiaj trochę taka pogoda, jak widzieliście, strasznie, jak to wytłumaczyć, śniegowo niegdzie, ale trasa była w miarę fajnie, bo nie było ślizgo, nie było nic. No i tyle. I zachęcam do łapkowania, oglądania, subskrybowania i wspierania mojego kanału, jeżeli macie na to ochotę, a jeżeli nie, no to spokojnie, nic się nie dzieje. Złego będziemy sobie tutaj troszeczkę rozkręcać pewnie. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo te śrubki to są tak mięciusie, miękkie, że one się normalnie one są tak mięciutkie, ale to nic. Spróbujemy je tak jakoś je rozkręcać. Będzie fajna, prosta, pewnie szybka. Znając mnie, to może nie szybka rozbiórka, bo u mnie jak ma być szybka, to i tak jest długi odcinek, ale to nic. Tu mamy taki malutki czas. Fajny mosiądz, gramiki. Dobra, tu jeszcze te uszczelki trzeba wszystkie po... To za chwilę się tym zajmiemy. Obrócimy sobie tak. Obrót na rękę. Niestety trzeba palić w piecu. O, piękny aluminium. Odlewik. O, co ja mówię, odlewik. No a tu aluminium odlewik. A tutaj piękny gramy mosiądzu. Pięknie, ja tam się cieszę.
Zawsze będzie coś do plus, na plusik. O, już jest piękny. O, to już jest spora tego. Zobaczymy, co to jeszcze jest. Już w środku jest wyczyszczony, widzę, nie ma nic. Dobra. Już mamy, a ten. Tu już troszeczkę, jak mówiłem, wspomniałem, troszeczkę rozkręcałem. Mówię, nagram sobie jakiś filmik, chociaż z takiej rozbióreczki fajnej. Fajnej, te śrubki są, kurczę, się kręcą, ale cicho. Ten śrubokręt jednak znaleziony kiedyś na wysypisku śmieci, kiedyś tam, jeszcze jak można parę lat zwozić. Ale ja nie wiem, jakie fajne, ale ciekawe są te rubber. Jakaś firma, on jest już zniszczony, ale mu o wiele lepszy leżał. Firma jakaś Rubbermaid. Fajna może być firma, musiałbym sprawdzić, czy jeszcze produkuje jakieś takie śrubokręty, bo ten widzę jest kupę lat jeszcze u mnie, a jeszcze fajnie się nim odkręca niektóre rzeczy. Dobra, będziemy się męczyć nad tym. O, tu odkręcimy ładnie tą. Super. Jak mi się wydaje, że to chyba jest od jakiegoś piecyka gazowego. Ale tak, na pewno. I te klucze się przydawają, takie kupione gdzieś. A? Mosiąc, ty nie możesz tu zostać. O, bo to by było już wywalenie towaru w błoto. Wywalenie towaru w błotko, czyli sprzedanie towaru za inną cenę, albo jakby trafiło na złom. A rowerowy to wszystko rozkręci na czynniki, jak to się mówi, pierwsze i spróbuję z tego wyzyskać z tego troszkę więcej niż <laughs> cena złomowa na złomowcu, bo wiadomo, jakby to trafiło w złom, no to wiadomo, parę grosików tam było, a tu myślę, że to będzie parę srebrników będzie więcej. Patrzę, co tu jeszcze mamy. Tu mamy wszystko, tu mamy nic, tu nic nie mamy.
To jest sporo różnorakiego towaru. Jeszcze sprawdzę. To mnie właśnie nie chcę pogubić żadnych tych. O, bo to są sprężynki. O. Chciałbym właśnie zobaczyć, co tu w środku mamy. Może by coś było w środku jakiś. To dobra, to sobie zostawimy, bo nie wiem. Żeby mi się nie pomieszało. No i taka. To też tu. O. Dobra. Nie wiem, jak to będzie zaraz z tym obrazem. To będę musiał chyba na chwilę. O, mi tutaj ta lampa się odblaskuje w to i nie widać. Ale to zaraz to sprawdzimy, jak to będzie. Włączymy na chwilę sprzęcior. Ja mówiłem, pewnie szybko demontaż. Statyw mi się coś popsuł chyba, muszę będę... Jest. Nie, takie widać. No, coś tam widać. Pierwszy pójdzie na odstrzał aluminium odlew. Super. Sprawdzę, czy jeszcze coś nie zostało. Wszystko aluminium odlewu jest 160 gram. A aluminium widzę, wszystkie ceny trochę spadły. Aluminium odlew jest na dzień dzisiejszy, tak wychodzi po 6,20. O, te towary bazuje trochę spadają, nie? No to trzeba się w tym liczyć. Już mam 99 groszy. Dodajemy. Ja się cieszę. I teraz tak, będzie mosiądz żółty. Sprawdzimy, czy nie ma tych. O, mosiądz żółty. Super, mosiądzu żółtego jest. Będzie 200 gram? A, nie będzie 200 gram. Czy będzie 200 gram? Nie, nie będzie. Jest 195 gram. A mosiądz żółty jest na dzień dzisiejszy na Metaleo po 2,20, czyli 22 zł. Już mamy 4,29. Dodajemy. I już mamy 5,28 zarobione z tego. A tak by była pewnie złotówka za to. Czyli niechby była złotówka 90 groszy, to nawet niechby była złotówka za złotówkę, jako w złom by to trafiło plus minus, no to jesteśmy 4,20, prawie 4,30 do przodu.
Super. To mosiądz do mosiądzu. Tu sobie wrzucę, żeby coś fajnie, lepiej mi się zrzuciło. No i jak wam się szybki odcinek podobał, co sądzicie o tym, o tej rozbióreczce? Czy warto? Ja warto. Ja rozbieram wszystko, co się da. Wierniki, kątówki, to mój czas, mój prąd, moje rzeczy, które się zużywają, bo gramy robią kilogramy i z takich samych gramów, z takich gramów, już wam niektórym pokażę, co tylko komentują i myślą na różne sytuacje, że to nie warto. No uwierz, może tak nie uwierzysz. Z takich gramów, patrz, ten osoba, co pisze nieraz, że nie warto, przychodzą taka praktycznie skrzynka mosiądzu. <laughs> Ale to możesz ty wiedzieć. Pozdrawiam tych, co do serdecznie wszystkich, bez wyjątku. I co do następnego kolego, koleżanko i kolego. Jak wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz dla zasięgu. I co tam jeszcze bym chciał? Jak się uda, zostaw suba. Będę mile wdzięczny. Chcesz wesprzeć mnie, to zawsze możesz. Chcesz wysłać coś, jakąś paczuszkę, to zawsze możesz skontaktować się na maila. I nie przeciągając, trzymajcie się do następnego. Ja zawsze mówię, gramy robią kilogramy i takie malutkie, mosiężne różności, jeszcze mniejsze, robią zaś kilogramy. A <clears throat> zobaczymy, ile nazbiera się jeszcze do końca roku. Wtedy pokażę, czy warto było wszystko zbierać. <clears throat> Trzymajcie się.